Speed Patrol znowu w wyścigach. Będą się ścigać z Kidem Kazoomem. Secret Spies przejmują komendę. Nowy srebrny Super Zinx. W Clank Corporation pojawił się nowy złoczyńca. W laboratorium profesora K i doktora Frostikusa pojawia się nowy Super Zinx. Nie wiadomo, czy będzie bohaterem, czy złoczyńcą, bo Enigma przyjechał w nocy i podmienił. Przywiózł Kazoom i Kida Shine'a. Zmiany, bo robotów jest teraz 4, 5. A bohaterzy złoczyńcy mają nowe popełnienie. Nowe pojazdy w Kaboom City i podziemny parking złoczyńców. Drabina, Enigma za swoje, a doktor Volt, ups, mówię już na kwiecień. Kid Kazoom przyjedzie w marcu. New things today.